Obiecałem, że zrobię wideo pod tytułem Jak kupiłem smartfon w Chinach i oto i ono, krok po kroku, bo ludzie się pytają, nie wiedzą i ja tutaj wyjaśniam. Pierwsze co robisz, to klikasz w link w opisie. Dlaczego link w opisie? Bo jest to 100% prawdziwa strona, jest dużo podróbek, uważaj, i link w opisie jest taki, że Shenzhen będzie wiedział, że to ode mnie. Ja będę Wam wdzięczny, Wy będziecie mieli kody rabatowe i wszyscy będą szczęśliwi. Rozumiesz? No. I nie popełnisz błędu, że wejdziesz na jakąś, nie wiadomo, jakąś inną stronę i to byłby ząg, prawda? No właśnie. Dlatego kontynuujemy i kontynuujemy tutaj na tej stronie, gdzie jest język angielski i niemiecki. Możesz nie znać ani jednego z tych języków, więc gdybyś tutaj wszedł na tą stronę korzystając z Google Chroma, to możesz sobie prawym przyciskiem przetłumaczyć tą stronę na polski. Takie googlowskie przetłumaczenie, ale jakoś tam działa. Pierwsze co robimy, to się rejestrujemy. Sign in. Tu jest sign out, bo już jestem zalogowany, ale rejestrujemy się, dodajemy newslettera i dostajemy $5 rabatu, jak dodamy tak zwaną subskrypcję newslettera. Na samym dole również możesz ją sobie tutaj dodać $5, 5 euro, przepraszam, to lepiej. 5 euro. Tutaj sobie klikasz subskrypcję i będą Ci przychodzić kody rabatowe. To nie jest płatna subskrypcja, to są kody rabatówki. I już tak, jesteśmy zapisani. Możemy sobie wybrać walutę, z jakiej chcemy dokonywać zakupu. Może to być krypto, też jest taka możliwość. Tu teraz nie ma do wyboru krypto, ale później będzie. Czasami jest opcja, że na przykład ostatnio było, że we frankach było taniej. Przelicznik mieli jakiś dziwny, ale już to poprawili. No to czasami tak jest. Można wychraputać taniej, a czasami drożej. Także sprawdź zawsze, jeśli nie kupujesz w PLN-ach, ile to tak naprawdę kosztuje. No. I teraz tak, jeśli mamy produkty, które są oznaczone taką etykietą Unii Europejskiej, to znaczy, że wysyłka jest z Unii, darmowa i no to tak byś kupował na Amazonie, eBayu, to to samo. Darmowa wysyłka. W ciągu 2-3 dni będzie u Ciebie. A jeśli nie ma, a pewnie chcecie takie, których nie ma, bo pewnie Xiaomi 14, no to pewnie maszyna piękna. Najtańszy za 2987 zł. Kolor sobie możesz wybrać jaki chcesz. Zielony, czarny, biały i tak dalej. My zostajemy przy czarnym. Firmware jest oryginalny, bo ten produkt jest w tej chwili sprzedawany tylko w Chinach i exclusive, jak to mówią. Wkrótce pewnie za 2 miesiące, 3, w przyszłym roku pewnie będzie dopiero dostępny w Europie i będzie nowy firmware i będzie sobie można go wgrać i tak dalej. Co to jeszcze nam tutaj robi? Robi nam to, że mamy wersję angielską i chińską.
Czyli mamy angielski język i chiński w menu, ale mamy już przeinstalowane klawiaturę googlowską polską, także możesz pisać i mówić do smartfona i on ci będzie pisał po polsku. Po polsku wszystko. Jak i no Google, tu nie masz takiego, że jest jak w Huawei, że jest ban, że nie możesz. Nie, no to masz wszystko. Płatności kartą, podchodzę w Biedronce, dzisiaj kupowałem bułki. Normalnie najnowszym Xiaomi 14. Oczywiście w Google Play sobie wynajdujesz Google Wallet, instalujesz, bo nie jest przeinstalowany, tylko musisz tego sam zainstalować. W Google Play, w tym sklepie, gdzie masz w każdym smartfonie na Androida. No i instalujesz sobie ten wallet, instalujesz sobie kartę twoją, chyba że masz przypisane, no bo to po mailu jest, nie? Aktywujesz i płacisz normalnie smartfonem NFC. A do tego jest jeszcze taka opcja, że możesz sobie włączyć jeszcze uwierzytelnienie odciskiem palca, czego nie widziałem w innych smartfonach. No, fajna sprawa. Jakbyś chciał. No, mnie tam niepotrzebne, no ale okej. No dobra. Jest dodany do koszyka, może go dodam. Adapter jeszcze dostaniesz, bo to wiadomo, że jak mieszkasz w Polsce, to będzie potrzebny adapter i taki dostaniesz do koszyka. Tego sobie wywalimy. Wywalimy i mamy go w koszyku. I teraz trik zakupowy. Nie kupujesz jeszcze. Poczekaj. Zamknij przeglądarkę. Zalogowałeś się i masz go w koszyku. Zamknij przeglądarkę, poczekaj 2-3 godzinki i przyjdzie ci rabat od Shenzhen, bo oni tak, bo oni to widzą, no oni widzą tak, kurde, no dodał do koszyka, ale nie kupił. Co by tu zrobić? No wyślij mu kod rabatowy, tynk i wysłany kod rabatowy, panie kolego, i już, i już. Wpisujesz kodzik rabatowy i wysyłka może będzie za free, albo $10, albo $20. $20 to spoko, bo to jest więcej, 8 dych, no. Czasami tak jest. Ja tak miałem. Także to jest taki numer. Czasami trzeba dłużej niż 2 godziny. No, poczekaj chwilę i już. To jest taki numer dla ciebie ode mnie. A jakbyś z mojego linku wszedł, to bym był zadowolony. I teraz taki znasz sekrety, jak jeszcze zaoszczędzić, rozumiesz? No, no. I teraz mamy adresy do wypełnienia, czyli adresy, kto kupuje i na jaki adres wysyłamy. To jest właśnie to. No i teraz wysyłka. Global Priority, no extra cost. I to jest ta wysyłka, której nie ma dodatkowych żadnych opłat. Zero. Ja nic nie zapłaciłem. Ja Wam tutaj pokażę rozpiskę. Jest DHL, czasami możecie mieć DHL, ale DHL zapłacisz, panie kolego, VAT. W Szwajcarii jest 67%, to akurat przynajmniej informacja, chyba jest więcej. A w Polsce jest 23%, także 23% od kilku tysięcy złotych to jest sporo.
Prawda? A jak sobie wybierzesz Global Priority, to nie ma żadnych kosztów. Unia Europejska też tutaj nie ma. I jesteś uratowany. Rozumiesz? Nie ma nic, nic więcej nie zapłacisz. No dobra. Dzięk, dzięk, dzięk. Global Priority. Tu im coś możesz napisać. I teraz tak. Do wyboru masz płatności kartą albo przelew 24. Ale blikiem też możesz płacić, jeśli byś tylko chciał. Wszystkie banki praktycznie. Bo nie wykryli, że z Polski, nie? Bo wpisałem przecież. Ja wam nie polecam wam przelew 24, bo nie wiem, czy jest to ubezpieczone. A wpisujesz swoją kartę, załóż sobie wirtualną kartę. Wszystkie płatności kartą są ubezpieczone, także cokolwiek by poszło, to możesz się od tego odwołać i bank to rozliczy przeważnie pozytywnie na twoją korzyść. Ja tak ostatnio miałem taką niekontrolowaną płatność w GoPro, ale to z winy GoPro. To nie, że ktoś ukradł, tylko GoPro no nieładnie postąpiło i musiałem, żeby mi kasę oddali. No, zaznaczyłem sobie w aplikacji, nie musiałem nigdzie dzwonić, nie musiałem nigdzie chodzić. Wszystko załatwił za mnie bank, bo zapłaciłem kartą. A gdybyś zrobił przelew, to bida. To nic byś nie zrobił. Blikiem nie wiem. Także karta to jest number one. Każdy chyba ma kartę. Jest jeszcze Google Pay i Apple Pay, ale to też kartą, bo to masz przypisane do tego karty. Jest PayPal, proszę ja ciebie, ale PayPal jest za dodatkową opłatą. Co ci to daje? Daje ci to dodatkowe bezpieczeństwo PayPal jednak chroni ten twój zakup, ale powiem ci, że z życia miałem już raz z PayPalem i oni niby chronią, ale to jest taka przeprawa dość ciężka z nimi. Nie jest to takie normalne jak normalnie chargeback na karcie. Także dodatkowa opłatę bierze PayPal, nie Trading Shenzhen, tylko PayPal sobie za to bierze hajs. Stówę dopłacać, jak chcesz. To już twoja sprawa. No i oczywiście na końcu najbardziej niebezpieczne Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Doge. O, różne mają. USDT, stablecoinem możesz płacić. No tylko, że tu nie ma żadnego ubezpieczenia, nic, ale za to jesteś anonimowym odbiorcą. Czyli zapłaciłeś krypto anonimowo. No, adres gdzieś to muszę wysłać, <laughs> ale płatność miałeś anonimową. Zgadzasz się, kontynuujesz, no i kupujesz. No i w zasadzie to tyle.
To wszystko. Historia prawdziwa. Do mnie przyszło po 11 dniach z tego względu, że jest okres świąteczny i dużo jest paczek. Myślę, że normalnie to przychodzi dużo krócej. <laughs> Krócej. Dobrze zapakowane. Recenzja wkrótce. Zobaczycie, jak dobrze było zapakowane, a sprzęt jest genialny. Ten smartfon jest tak potężną maszyną. Galaxy S23 Ultra przy nim wymięka jest. Nadałem za niego trójkę, a nie szóstkę. No właśnie. A głośniki, jakie są wbudowane, to jest petarda, to już taki sneak peek.
Perfect night, the world is cold. We stand surrounded, we are not alone. Within my memory, there's only light. Without a murmur, we stand and fight.
I takie cacko może być twoje. Recenzja wkrótce. Potężna maszyna. Taki mogę sneak peek powiedzieć, że jest tutaj sztuczna inteligencja w mikrofonach. I są tu najlepsze mikrofony na rynku. A na to czekałem. I do tego jeszcze taki sneak peek. Możesz sobie włączyć taką opcję, że nagrywasz wideo i sztuczna inteligencja w locie dodaje napisy. W locie. Jak nagrywasz. Nie później w postprodukcji. Nie, nie. Od razu. To jest numer, panie kolego. Tylko trzeba wyraźnie mówić, no bo wiadomo, seplenisz, może masz wadę wymowy, czy coś, no to wiadomo, że nie będzie cię dobrze rozumieć. Mówisz wyraźnie, składnie. Na razie nie ma po polsku, jest po angielsku, ale to wkrótce będzie z aktualizacją firmware i już. I będziesz się pytał, w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Albo stół z powyłamywanymi nogami. Szedł Sasza szosą suchą. Nie wiem, czy dałoby radę sztuczna inteligencja to. Czy wiesz, że na wieży jest gniazdo jeży? Trudno w to uwierzyć. I tak dalej. No. Ja kiedyś jeszcze lepszą miałem składnię, ale odkąd sobie zrobiłem sztuczne zęby, to zmieniła mi się wymowa całkowicie i seplenie. Ale to już nieważne, ciebie to nie interesuje, w sumie to nie powinno, nie wiem, po co ci to mówię, ale mogę ci jedynie powiedzieć, że link w opisie, Czarny Piątek, great deal i potężne smartfony, hardware'owo i cenowo niesamowity deal. Że ja wcześniej tam nie kupowałem, to ja nie wiem, o czym ja myślałem. Szukałem gdzieś po Amazonach, gdzieś tam, co ty, to nie ma sensu. Dla mnie jest to super, bo ja mam wcześniej, wiesz, YouTuber jednak jak ma wcześniej, to jest lepiej. Ja mam dużo wcześniej niż wszyscy inni, prawda? I to mi się podoba. Płatność kartą działa. Normalnie kupiłem w Biedronce dzisiaj bułki. Będzie na YouTubie.
5G działa. 260 wykręciło w plusie. Też będzie na YouTubie. No, jak na razie wszystko działa. Google Play Store jest zainstalowany, także sobie klawiaturę po polsku mówisz i ci pisze normalnie. YouTube, wszystko to nie jest jak Huawei, że ma bana i że nie ma. Nie, normalnie instaluję, wszystko jest. I to mnie się podoba. YouTube, wszystko tam jest. I super jest. I sztuczna inteligencja, i potęga. Ten nowy Snapdragon to jest wow, jaka to jest potęga. Ile tam jest moc, jak to wszystko szybko chodzi. Bem, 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 bem. Pozdrawiam i polecam.